Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w filmiku poświęconym podsumowaniu miesiąca, czyli zwanym przeze mnie słowie na koniec, tym razem czerwca dwa tysiące trzynastego. Oprócz tego, że pokażę Wam, co u mnie się zmieniło, jeżeli chodzi o gry, bo nie jest tego zbyt dużo, to sobie pogadam na, na różne tematy. Zacznijmy może od tego, jak widzieliście, był chwilowy taki delikatny przestój, jeżeli chodzi o filmiki, ale związane jest to z tym, że jak część ludzi wie, pracuję nad takim małym serwisem kameralnym gdzieś u siebie. Zobaczymy, jak to się wszystko sprawdzi, ale jest on już praktycznie na, na, na dokończaniu. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku i w przyszłym miesiącu on już ruszy. Także spodziewajcie się linku, zainteresowani niech spodziewają się linku do tego właśnie, można powiedzieć, kameralnego małego serwisu związanego z graniem. Myślę, że być może ktoś coś dla siebie tam znajdzie. Nie będzie to taki serwis typowo, jak to teraz jest w, w przypadku dużych serwisów, który będzie spamował non-stop nowościami i dziennie będzie się tam pojawiać jakaś aktualizacja. Nie. Po prostu tam będą takie, można powiedzieć, szersze przemyślenia na temat gier, które przelazłem, czyli takie, można powiedzieć, swoiste recenzje typowo subiektywne, gdzie będę się wypowiadał o grach, które przelazłem, wymieniając tam jakieś plusy, minusy i ogólnie znajdziecie tam różne ciekawostki, różne inne pierdołki, także przyjrzycie, przyjrzymy się temu za, za tydzień, znaczy za tydzień, za miesiąc około. Mam nadzieję, że wszystko będzie hulać. Jeżeli chodzi o forum testowe, będzie one zamknięte, jak wiecie, ja tam narzekałem, że strasznie dużo reklam jest, jeżeli chodzi o te forum, które w tej chwili hula na darmowym serwisie. Tam niestety, jeżeli chodzi o ten serwis, straszne, strasznie duże nastawienie jest na reklamy i potrafi to irytować, bo w stu dziewięćdziesięciu dziewięciu miejscach te reklamy wyskakują, spamując wasze monitory. Także te forum będzie przeniesione też, że tak powiem, do, na, na nasz serwer. Z kumplem dzięki właśnie Wizowi kończymy także robić i forum. Więc ludzie, którzy są zarejestrowani na tym forum, niech się nie martwią, na tych samych loginach, na tych samych hasłach będą mogli się zalogować tam, po prostu baza jest przeniesiona. Także spodziewajcie się w przyszłym miesiącu linku. No i może zacznijmy tutaj nawijać, co jeżeli chodzi o gierki zmieniło się u mnie w miesiącu czerwcu. Jak widzicie, Burnout Paradise w wersji Ultimate Box. Swojego czasu już filmik Wam kiedyś pokazywałem. Dla ludzi, którzy nie wiedzą za bardzo, o co tutaj chodzi, z czym mamy tutaj do czynienia, to mamy tutaj do czynienia z arcade'owymi wyścigami przepełnionymi naprawdę bardzo dużą ilością rozrywki, bardzo dużą ilością rozpierduchy. Ogólnie mimo tego, że jest to gra już dość starsza, no to naprawdę prezentuje się nawet w tych czasach bardzo dobrze i jeżeli um, ktoś szuka typowego czystego fanu, typowej czystej rozpierduchy, to myślę, że te wyścigi są dla niego. Ja osobiście uważam, że arcade'owych wyścigów nigdy nie za mało.
Jak widzicie, w polskiej wersji językowej tutaj Jarosław Boberek oczywiście niezastąpiony, gdzieś tam lektorzy dubbinguje, podkłada głos. Tytuł naprawdę moim zdaniem godny swojej ceny, tym bardziej, że ta gra już jest dość stara, więc możemy to bardzo tanio wyhaczyć, a daje nie, nieźle fanu, także zrobienie tutaj wszystkiego w tej grze też jest to troszkę czasu, bo jest ona dość rozbudowana, jeżeli chodzi o wszystkie rozpieprzanie tam tablic, innych pierdół, także platynować ten tytuł też można. No i to tyle, lecimy dalej. Kolejną grą, która do mnie trafiła na, w miesiącu czerwcu, jest to Sega Superstar Tennis. Mamy tutaj tenis od Segi, czyli możemy się spodziewać tutaj w popierdółkowatym tenisie postaci z Segi. Jak widzicie, tutaj, tutaj na okładce mamy czy Sonika, czy kilka innych znanych postaci właśnie z gier od Segi. Szczerze nie wkładałem tej gry jeszcze do konsoli, słyszałem, że jest ona strasznie słaba, ale gdzieś tam ją załatwiłem, żebyście się mogli przyjrzeć, czy jest warta jakichkolwiek pieniędzy wpakowanych w ten tytuł. Ja widzę tutaj na tych screenach są jakieś minigierki, czy tam widzę jakieś zombie, czy coś, no nie wiem, okaże się, e, czy w to warto w ogóle grać. Oczywiście to nie ma trofeów, jeżeli chodzi o tą gierkę, zobaczymy. Lecimy z kolejnym tytułem. Mamy tutaj do czynienia też ze starszym tytułem Ninja Gaiden Sigma. Przez graczy ogólnie jest to ta seria uważana za naprawdę trudną serię. Ja się z tym zgodzę, grałem praktycznie tylko chwileczkę w tą grę, bo cały czas męczę niestety tego Darksiders, znaczy męczę, przechodzę tego Darksiders, ale gram praktycznie już teraz prawie w ogóle, więc, więc więcej leży w konsoli niż w ogóle tą grę włączam. I po przyjrzeniu się jej przez dosłownie krótką chwilkę, to naprawdę jest to tytuł, który trzeba masterować. Jest to tytuł ceniony przez graczy. Tu akurat ta pierwsza część serii nie posiada trofeów, dlatego też między innymi można ją dostać po naprawdę taniej cenie. Myślę, że też z ciekawością przyjrzycie się filmikowi dotyczącemu tego tytułu. Zobaczycie, jak to wygląda, czy to omijać, czy być może będzie to tytuł, który, którym się zainteresujecie. No i lecąc z kolejnym tytułem, ja swojego czasu miałem pożyczoną grę BlazBlue Continuum Shift. Jak wiecie, jest to dwuwymiarowa bijatyka. Jeżeli nie wiecie, to odsyłam Was do filmiku, który robiłem swojego czasu. Ja sobie załatwiłem na półkę. Jak wiecie, ja zbieram takie wersje typowo specjalne, nie będące takimi dużymi kolekcjonerkami, więc myślę, że tutaj na półce typowo się to sprawdzi. Dwuwymiarowych bijatyk też nigdy nie za mało. Ogólnie, jeżeli chodzi o te czasy, to tych bijatyk nie wychodzi aż tak wiele jak w latach dziewięćdziesiątych. Tutaj przyjrzy, po przyjrzeniu się tej grze w filmiku, jeżeli żeście nie widzieli, mamy do czynienia z japońską bijatyką, z naprawdę efektowną bijatyką, z jakimiś tam rozbłyskami, pierdami i ogólnie cudownymi rzeczami, które dzieją się na ekranie.
No i lecimy dalej, no. I ostatni tytuł, który do mnie dotarł. Tak jak wiecie, tak jak wspominałem przed chwilą, zbieram steelbooki, wersje jakieś tam specjalne. O grze Dead Souls, o Yakuzie Dead Souls wypowiadałem się niedawno, bo ją ukończyłem, tą normalną wersję. Ale gdzieś tam udało mi się dopaść steelbook, co bardzo mnie cieszy, bo one w Polsce nie były tak mocno gdzieś tam dostępne. Ja akurat mam wersję, jeżeli chodzi o pudełko niemiecką, na niemiecki rynek oczywiście gra jest w języku angielskim. Co bardzo mnie cieszy, bo to jest dość rzadszy steelbook. Steelbook. Jeżeli chodzi o sam steelbook, jest on lakierowany, także świadczy to, że dłużej wytrzyma na półce. Tytuł tak naprawdę moim zdaniem jeden ze słabszych, jeżeli chodzi o serię I P Yakuza. Tak czy tak, ja jako ten zapaleniec trzymam go na półce i tyle. Jeszcze na sam koniec Wam powiem, że będzie taka dłuższa przerwa miesięczna, z racji tego, no, że nie będę miał zbyt dużo czasu do nagrywania, także kilka filmików jeszcze się pojawi i później, jeżeli przez jakiś czas się filmiki nie będą pojawiać, nie martwcie się, nie zapomniałem o Was, nie porzucam kanału, tylko po prostu filmiki pojawią się za jakiś czas. Chcę jeszcze powiedzieć, że będą pojawiać się reklamy, niestety znienawidzone przez niektórych, no ale myślę, że jest to czas powoli, gdzie trzeba się zbierać na za PlayStation cztery. Za PlayStation cztery wraz z grami, wraz z innymi rzeczami, także na pewno się jakaś kasiorka przyda. No i tu już przy okazji tego, to właśnie co przed momentem powiedziałem, na pewno niektórych zaspokoję niektórych pytania, którzy się pytają, czy, czy kupię PlayStation cztery. Kupię PlayStation cztery i prawdopodobnie kupię w dniu premiery. Także będziecie mogli się spodziewać i filmików właśnie z Playa cztery. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak będzie funkcjonować ta funkcja Share dokładnie, czyli jak będzie wyglądać kręcenie filmików z tej konsoli. Jak wiecie, już w miarę wiadomo, co dane dwa sprzęty z, z, z Next Genów będą oferować. Nie tutaj akurat celowo pomijam Wii U, bo nie jest to dla mnie aż tak ważny sprzęt jak konsole Microsoftu czy konsole Sony. Z dwojga tego, co oferowali właśnie dwaj producenci, no to jednak zdecydowałem się na konsolę Sony, nie dlatego, że jestem jakimś fanboyem, tylko po prostu jeżeli chodzi o sprzęt, jeżeli chodzi o zaufanie do firmy, to troszkę bardziej na plus, jeżeli chodzi o moje zdanie, wypada u mnie PlayStation cztery od Xboxa. Tym bardziej, że bardzo mnie cieszy to, że kupując PlayStation Plus, bo będziemy zmuszeni w PlayStation cztery kupić PlayStation Plus, jeżeli chcemy grać po sieci, to będę zyskiwał dwukrotnie, bo, bo praktycznie będę miał i darmowe gry na PlayStation trzy i gry darmowe na PlayStation cztery. Także tak to wygląda, ludziska.
Ja z wami się żegnam. Mam nadzieję, że spotkamy się w przypadku innych filmików. Będziecie sobie oglądać tutaj gierki, które będą się pojawiać. Wszystkim życzę fajnej zabawy na wakacje, bo praktycznie teraz już można powiedzieć jest sezon wakacyjny. Wielu z was już, ci, którzy chodzą do szkoły, mają ją za sobą. Studenci też skończyli sesję, więc jest to czas, gdzie możemy się fajnie pobawić. Nie spędzajcie za dużo go przy konsoli, tylko gdzieś tam jedźcie, polatajcie gdzieś po dworze, żeby nie nerdzić przed telewizorami. Oczywiście jak najbardziej można pograć, ale myślę, że wieczorem, a jeżeli jest czas wolny, to spędzajcie go gdzieś na dworze. Dobra, tyle z moich jakichś pouczeń, bo nie jestem tu kuźwa jakimś tam mentorem. Także trzymajcie się ludziska, do następnych filmików, hej!